Cześć. Dzisiaj opowiem Tobie na temat pewnej współpracy, którą nawiązałem dość niedawno. A dokładnie chcę Ci opowiedzieć o współpracy z firmą, która jest dystrybutorem oprogramowania ZWCAD, czyli programów do projektowania. Dokładny asortyment tych programów, bo to nie tylko sam program ZWCAD, a także nakładki, różne jakieś takie dodatki. Jest ich mnóstwo, jakieś branżowe. Jestem z branży instalacyjnej, to mogę Ci powiedzieć o tym, że tam jest taka nakładka z biblioteką różnych właśnie schematów, bloków związanych z instalacjami. Jeżeli chodzi o naszą branżę, a jeżeli chodzi o inne branże, to są jakieś takie mechaniczne rzeczy, jakieś tam jeszcze inne różne. Sobie zobaczysz w linku na dole w opisie, zostawiłem Tobie link, to sobie przejrzysz. Jeżeli byś chciał zakupić ten program, bo tam są podane ceny katalogowe, jakbyś chciał zakupić program w innej cenie, to skontaktuj się ze mną, być może cena będzie niższa. Zatem jeżeli zaczynasz przygodę z projektowaniem albo chciałbyś zmienić program, to zachęcam Cię do kontaktu ze mną. I tyle. W sumie ja ogólnie na tym programie pracuję w sumie już od 8 lat, czyli od 2012 roku. Na potrzeby ja mam wersję 2D, czyli dwuwymiarową. Jestem zadowolony z tego. Na powiedzmy poziomie instalacji powiedzmy nie aż takich super wielkich, takich obiektów dużych kubaturowych typu jakieś osiedla, jakieś duże obiekty przemysłowe, to myślę, że daje radę. Oczywiście można też zrobić na 2D wszystko, tylko że oczywiście w 3D byłoby łatwiej, ale za to ten program 3D jest troszkę droższy. Ale nawet jakbyś chciał ten 3D, no to też możesz zakupić, też jest dostępny. Ja tylko mówię Tobie, że działam na 2D i powiedzmy polecam, jestem zadowolony. I tyle Ci powiem. Zatem jeżeli chcesz kupić, to skontaktuj się ze mną. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, to zachęcam Cię do subskrypcji kanału. Wtedy nie ominą Cię nowe filmy, które publikuję. Być może też jakieś ciekawe promocje u mnie znajdziesz.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, to proszę Cię o łapkę w górę. I tym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Życzę Tobie miłego dnia czy wieczora, jeśli to słuchasz wieczorem. I trzymaj się. Cześć!